Kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Zaraz rozpakujemy sobie zakupy, tylko taki krótki wstęp. Słuchajcie, przyjeżdżają do mnie dwie przyjaciółki ze studiów, z czasów studiów. Jabłonkę, którą już kiedyś poznaliście, nawet kiedyś z nią nagrywałam film, i Anię, która mieszka w Anglii. I po prostu to jest niesamowite, że udało się połączyć te dwie osoby razem, żeby się też spotkały, no bo przez 3 lata razem ogólnie studiowałyśmy, potem na magisterce troszkę się drogi rozeszły, ale nie o tym. Bardzo, słuchajcie, się cieszę. I 2 dni temu widziałam się z Anią tak po prostu na kawce i Ania mówi, że ona tak lubi oglądać nasze vlogi. Ja mówię, no a co tak Ci się najbardziej podoba? Ona, no jak Jagoda gotuje i jak pokazujesz zakupy, więc Aniuś, jak to widzisz, to dla Ciebie teraz zakupy, słuchaj, z Lidla. A Wy dajcie znać, co lubicie we vlogach, to też będzie bardzo ciekawe. W ogóle za mną są jakieś takie piwa, coś tam Dawid powybierał, jakieś kraftowe, więc tego Wam nie będę pokazywać. Chipsy, zielona cebulka. Czy są smaczniejsze chipsy niż zielona cebulka? Proszę powiedzieć. Sałatka. Będę robiła dwie sałatki, właśnie jedną zrobię z halloumi, może Wam nawet nagram, a drugą jako no, tam moją taką z serem feta i z jogurtem greckim, która jest fenomenalna i idealnie nadaje się do grilla. Pieczareczki, bo będziemy robić szaszłyki. Właśnie do tej z sałatą, sałata lodowa się dobrze nadaje właśnie do tej sałatki z fetą i do sałatki to z tym jogurtem greckim i przyprawą tzatziki. Do tego też pójdą pomidorki. Tak, będą dwie bagietki, no, dwie bagietki czosnkowe. Masełko musi być. Halloumi jedno mam takie zwyczajne i drugie było tylko jedno, a drugie mam takie no, z ostrą papryką, ale myślę, że to też będzie smakowite. To kupił Dawid na promce w Lidlu za 7 zł do rozpalania. Almettę też chrzanowa, moja ulubiona, a to tak wiecie, do śniadanka, bo jabłonka przyjedzie na trochę dłużej. Bieluchy, no to już wiecie, że ja po prostu kocham i uwielbiam. Gdyby bieluchy się do mnie odezwały, ta firma, i powiedziała, czy chcę z nimi współpracować, to słuchajcie, w ciemno, w ciemno, po prostu w ciemno. Tak, co my tutaj dalej mamy? Pomidory suszone w oleju słonecznikowym z kaparami chyba to jest, tak mi się tutaj wydaje teraz, bo to akurat Dawid robił zakupy. No, także, znaczy ja też robiłam zakupy, tylko ja byłam w innym sklepie, żeby nie było. Kupiłam tacki plastikowe, bo może będziemy po prostu jeść grilla na dworze i nie będziemy się pierdzielili w zmywanie. Folia to jest mało interesująca. Przecier pomidorowy, bo jutro robimy schab po wiedeńsku z ogórkiem kiszonym i przecierem pomidorowym. Podobnoż to wymyślił tata Dziadek od Dawida taki przepis. Camembert, bo chcę taką deskę, wiecie, serów zrobić, camemberta, dać właśnie ser żółty, jakieś tam orzeszki, jeszcze jeden wielu. Kaszanka, Dawid robi kaszankę w sreberku, do tego daje cebulę, kapustę kiszoną. Dajcie znać, czy lubicie kaszankę i jak robicie kaszankę. Ja nie lubię, nie jem, nie. No, znaczy kiedyś jako dziecko mama robiła kaszankę właśnie z jajkiem i nawet do tego były ziemniaki, ale nigdy mnie nie zachwycała kaszanka. Natomiast wiem, że jabłonka, nie wiem, czy to jest poznański przepis, muszę się jej zapytać. A ona kiedyś do nas przyjechała i też robiła w sreberku, chyba z cebulą, tak mi się coś kojarzy. To są drugie chipsy, jak nie próbowaliście pieczonych żeberek, to, no to bardzo wiele w życiu straciliście. <laughs> Śmieję się oczywiście, wiem, że chipsy są złe, są bardzo złe, wiem, nie piszcie mi. Jeszcze jedna bagietka, tu nie wiem co, rachunek. O, podam Wam rachuneczek, ile za to zapłaciliśmy. Aż mnie w nosie szczyrka. 285 zł i nie, no i w tym, no nie będę Wam pokazywać, jest 6 piw i są dwie zgrzewki wody mineralnej. No, także jedziemy dalej. Pomidorki do sałatek. Takie orzeszki, ja bardzo je lubię, z Lidla. To są takie chyba z oliwkami suszonymi, tak mi się wydaje, ale jeszcze bardziej lubię takie są w fioletowym opakowaniu, też są bardzo pyszne. Śmietana, no to śmietana, camembert do śniadania. Cebula, bo będziemy robić szaszłyki, będzie karkówka, masło, nic tam ciekawego, no kapusta kiszona właśnie do kaszanki. I byliśmy w spożywczakach i panie powiedziały, że nie ma świeżej, znaczy, że nie ma, jakby jest tylko świeża kapusta kiszona, nie ma starej, więc musieliśmy taką zakupić. O, są, Dawid kupił, bo właśnie jak Dawid był w Lidlu, to ja byłam w Pepco, w Dealzie, bo chcieliśmy, w Dealz, tak to się czyta, bo będzie kilka dzieciaczków i chciałam im prezenty porobić, także, no, także te oliwki są, widzicie, energia mi wróciła po tych wszystkich całych leczeniach. Oliwki są. Oliwki też są, oliwki też będą do sałatki i na taką deskę drewnianą, ale to są moje ulubione właśnie. One są tak troszkę pikantne, fajne są, fajne są, fajne. Bułka tarta do schabowych jutro, może Wam jutro Dawid nagra, jak wszystko dobrze pójdzie, tak szybko, bo jeszcze dzisiaj jedziemy do Sieradza do moich rodziców. Ser feta, to jest właśnie to, co, no nie wiem, czy ja Wam, już Wam nagrywałam tą sałatkę, na pewno Wam opowiadałam, a teraz nie wiem, czy tu, czy na Instagramie. No i kapary, ja bardzo lubię kapary. Kapary to jest żyćko. No i co my tu jeszcze mamy?
Trzy papryki i to są całe zakupy z Lidla. Dużo, no dużo tego jest, mi się wydaje, za te 200 ile tam złotych. 200, 200, 285 złotych, no to coś tutaj jest. Jeszcze jedna taka reklamowa, to jest reklamowa mięcha i serów. To nie wiem, czy to chyba Wam nie będę już pokazywać. No, bo tutaj co mamy? Serek na śniadanie jeden, drugi serek na śniadanie. Mamy schabowe jutro na obiad, jak poznaniacy przyjadą. Mamy taki baleronik, no boczek. Będziemy robić szaszłyki z kurczakiem, ale Dawid stwierdził, że <clears throat> trzeba tam dodać też boczku. Nie wiem, czy ogólnie boczek i kurczak to jest dobre połączenie, ale dobra, niech tam. Frankfurterki, ale to ładnie wszystko, powiem Wam, pachnie. Pierś z kurczaka. I teraz weganie umarli, jak to oglądają. <laughs> Pierś z kurczaka, też szyneczka. Powiem Wam, że taki drogi mięsny. Specjalnie jechaliśmy do Chorzowa i w ogóle patrzę, cena za metkę 35 zł. Za metkę. Kojarzycie, co jest metka w ogóle? Chyba wszyscy kojarzą. Kabanowski też tak na ten mój stół. No i tu już mamy karkówę. Tu już mamy karkówę. No i słuchajcie, no i rozpakowuję to wszystko. Potem Wam jeszcze pokażę, co kupiłam dzieciaczkom. To były bardzo szybkie, spontaniczne zakupy, ponieważ mega chciałam kupić książki dla dzieciaków, ale musiałabym jechać no, do Silesii. Jak ktoś jest ze Śląska, to wie, że to już jest dłuższa wyprawa. No a nie mamy czasu po prostu, bo już powinniśmy w zasadzie pół godziny temu wyjechać z domu. No, także tak na spontanie. Dajcie znać, czy lubicie właśnie, co lubicie we vlogach i czy lubicie też takie zakupy. Myślę, że ten vlog będzie taki po prostu mieszany, znaczy w sensie może nawet z tych właśnie dwóch dni, więc od zakupów zaczynamy. Podobno, słuchajcie, taki lifehack, że jak macie odgazowaną kolę i znowu wypuścicie z niej powietrze i zostawicie na chyba dobę, to znowu będzie gazowana. Także jutro się odezwę do Was i powiem, czy to w ogóle jest prawda. Hejeczka, kochani, witam Was już dnia... Nie, nie dnia, nie... Hejeczka, kochani, witam Was już dnia następnego. Ja już zdążyłam być w Sieradzu u rodziców, coś mi te włosy dzisiaj u rodziców. Teraz do pracy lecę, bo jeszcze coś muszę porobić, jakieś zdjęcia. No i do domu gotować, ponieważ już wczoraj przyjechała jedna moja przyjaciółka, dzisiaj przyjeżdża druga i będziemy siedzieć, rozmawiać, grillować. Także bardzo się cieszę. W ogóle takie spotkanie, wiecie, po latach i cieszę się, bo to są takie osoby, które są naprawdę dla mnie mega ważne. My rzadko się widzimy.
Bo jednak dystans, Anglia, Poznań, no i ogólnie wiadomo, jak to w życiu dorosłym, ale jak się widzimy, to tak jakbyśmy się nie widziały. Wiecie, jak nie ma tego dystansu, czasu, i to są też takie osoby, które wiem, że mega dobrze mi życzą, które się cieszą z moich sukcesów, które no po prostu są i naprawdę, no i to się czuje, po prostu to się czuje, że ktoś się razem z tobą cieszy i dobrze ci życzy, także naprawdę, no żałuję, że nie ma ich bliżej, ale doceniam, że w ogóle je mam i że chociaż raz na jakiś czas się widzimy, raz na jakiś czas pogadamy, także dajcie znać, czy też macie takie bliskie osoby, na które możecie liczyć i które przede wszystkim cieszą się z Waszych sukcesów, bo po tym się poznaje prawdziwego przyjaciela. Nie tyle po porażkach i po tym, że nam pomaga, ale też po tym, że się cieszy, jak u nas wszystko dobrze i jak nam po prostu się powodzi. A ostatnio mówiłam do mojej fryzjerki, żebym się ścięła, słuchajcie, na krótko.
Dobrze.
Ale nie aż tak krótko.
Jakby się zmieniło, to
Niestety to by u mnie się nie sprawdziło, ponieważ przy tej ilości włosów wyglądałabym pewnie jak w hełmie.
tak.
Ale nawet fajnie to wygląda. Miałam Wam pokazać jeszcze prezenty, jakie kupiłam dla dzieciaków, także no Haribo jak Haribo, nie ma co pokazywać, ale jednemu i drugiemu kupiłam takie puzzle 3D z dinozaurami National Geographic, także mam nadzieję, że chłopcom się to spodoba. Jeden jest starszy, więc dostał grę kalambury, a drugi jest młodszy, też tam mu taką zabaweczkę kupiłam, ale przejdźmy do dziewczynki, bo to jest najważniejsze i to są, wiecie co, chyba kupowałam i w Pepco, i w Dealzu. Tak się to chyba odmienia, więc takie różne rzeczy do klejenia dla dziewczynki. No, można sobie coś tam powymyślać, na kartkach pokleić, są jakieś takie, nawet tego jest dużo, bo jest po 50 sztuk, na przykład takich perełek, czy takich naklejek, czy gwiazdek, więc myślę, że to będzie fajne. Potem taka zdrapywanka też jest fajna, tak myślę. I zobaczcie, jakie tutaj ładne są wzory, po zdrapaniu oczywiście. No, także taka rzecz. No i taki piękny tutaj zeszyt z unicornem, zeszyt dziennik. No powiem Wam, że gdybym ja była młodsza, to by było chyba moje marzenie życia, mieć taki dzienniczek i sobie tam zapisywać jakieś takie różne rzeczy. No i jeszcze guma do skakania, tak no po dawnemu. Kiedyś to było moje kiedyś ulubione zajęcie, wychodzić przed blok i grać w gumę i nawet byłam w tym całkiem dobra. Teraz nie wiem, czy dzieci grają, ale jakoś tak pomyślałam, że no nie wiem, że to jest fajny pomysł. No, także takie tutaj prezenty malutkie porobiłam. I zabieram się za gotowanie, ale jeszcze Wam pokażę coś.
Przyszła do mnie sukienka, jeszcze jedną zamówiłam na wesele, taką, żeby mieć na przebranie, bo tak jak Wam mówiłam, ta czerwona z Zary, ona jest takiego grubego materiału i się boję, że będzie mi strasznie ciepło. No, a tutaj jest taka zielona, taka świecąca zielona, bardzo delikatny jest ten materiał, tylko muszę iść ją przymierzyć, bo zamówiłam rozmiar 36. I tak się boję, czy nie będzie po prostu za ciasna, więc idę ją zaraz przymierzyć i Wam powiem, ale no tu się nie prezentuje ładnie, ale ogólnie jest naprawdę śliczna. Jak będzie w porządku, to wszystko Wam też napiszę. To jest ze sklepu Butik La La La. Butik La La La. No, więc muszę ją przymierzyć, bo jak coś, to jeszcze może zdążę zamówić M-kę, bo dosyć szybko nawet przyszła. O, od razu przymierzyłam. Myślałam, że powiem Wam, będzie za mało, ale jest idealna, aczkolwiek jest jeden mankament, ponieważ ja po moim ostatnim incydencie mam strasznie tutaj spuchniętą miednicę, tak jeszcze bardziej niż zwykle i tak tutaj mam bulwę po prostu. Mam nadzieję, że może będę robiła te masaże boa i może do soboty mi to jakoś zejdzie, bo ogólnie sukienka jest, słuchajcie, rewelka, jest rewelka, jak się zastanawiacie, to po pierwsze materiał bardzo przyjemny, do tańcowania idealna, po drugie tu ma marszczenia, więc fajnie ukrywa brzuszek, fałdki, po trzecie jest taka za kolana, więc no nie, no jest ideolo po prostu, jest ideolo, jest cudna. Buty niestety musiałam odesłać, kupiłam sobie takie sandałki na obcasiku, ale noga mi cała latała, więc muszę jechać po prostu stacjonarnie jeszcze dziś jakieś czarne buty kupić. No i chyba wszystko będę miała tak naprawdę. Teraz muszę się tylko masować, żeby mi ten obrzęk zszedł, żeby mi nie gratulowali. <laughs> Jak to czasami niektórzy subtelnie potrafią komuś zasugerować, że jest w ciąży, na przykład go nie znając całkowicie jego historii, prawda? Więc wolałabym uniknąć takiej sytuacji.
In trances, going all to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed. You like the fast life. You like to drive and get down and dirty, act like the bad guy. You want some love, be like when you feel like calling at midnight. You got the best of me. You got me losing sleep. Yeah. I've been hopeful, baby. I was hoping maybe that you cross my path. I've been sinking lately, and it's hard to move.
Idę z kaserów, troszkę taka bardziej uboga, bo jeszcze Dawid przywiezie jakieś truskawy. No ale wygląda ładnie, tak do poskubania akurat.
In trances, going all to different places, different planets. Watch your aura Pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty handed. You like the fast life. You like to drive and get down and dirty. Act like the bad guy.